Witajcie, witajcie. Zaczynamy dzisiaj z cudownym naszym gościem, z panią Ewą. Robimy, cześć, możecie też pomachać łapkami. Cześć, Leneczko, ty też pomachasz, super. Em, mamy kilka pytań do pani Ewy z okazji urodzin szkoły, które będą już niedługo w marcu. Karolinko, pamiętasz, jakie było nasze pierwsze pytanie? Dlaczego?
Dlaczego pani Ewa otworzyła szkołę?
Tak jest, dlaczego pani Ewa otworzyła szkołę?
Dlatego, że jestem nauczycielką, nauczycielką języka polskiego i jak przyjechałam na Węgry, to nie było dzieci, nie miałam kogo uczyć i było mi bardzo, bardzo smutno. Wiedziałam, że dzieci są, tylko że nie ma szkoły. No więc co trzeba było zrobić? Trzeba było stworzyć szkołę. No i tak powstała szkoła i dzieci się znalazły i ja byłam bardzo szczęśliwa, bo mogłam się z dziećmi spotykać i uczyć.
Super. Eryczku, pamiętasz twoje pytanie? Ile dzieci było na początku?
Ile dzieci było na początku?
Mhm.
Na początku było bardzo dużo dzieci, o wiele więcej niż teraz, bo we wszystkich oddziałach, tak, nie tylko w Budapeszcie, ale te dzieci, które się uczyły w Dunaújváros, w Pécsu, w Segedzie, no nie wiem, w, w Szentendre były oddziały.
O!
W sumie było z wszystkich 283 uczniów.
O, to strasznie dużo, prawda?
A teraz jest ile? Ilu uczniów jest w szkole?
Fu, nie wiemy. Też sporo, ale nie wiem ile.
No proszę, nie wiecie, ładnie, a ja wiedziałam ile miałam.
No nie wiemy.
A, jeden zero dla mnie.
Tak jest.
No.
E, dobrze. E, Lenko, możesz ty zadać teraz pytanie do pani Ewy?
Een utolsó.
Co robi pani Ewa w wolnym czasie?
W wolnym? Co lubi robić pani Ewa w wolnym czasie?
Co, wiesz, w domu ja mieszkam razem z moją córką i ona ma syna Akosza, który też tutaj chodzi do tej szkoły i bardzo lubię z nim spędzać wolny czas. Więc on jest bardzo wesoły i ciągle wymyślamy jakieś zabawy, uczymy się razem, oglądamy razem bajki, chodzimy na spacer, chodzę z nim na tenis, na spacer z psem, także jestem zajęta od rana do wieczora. Ale to wszystko bardzo, bardzo chętnie robię.
Karolinko. Karolinko, tutaj mi się wydaje, że pora na twoje pytanie. Pamiętasz, czy pani Ewa lubi co robić z wnuczkiem?
No
Gotować.
Gotować? Wiesz co, ja w ogóle to nie lubię gotować.
O!
Ale jak muszę, to gotuję. I zwykle muszę, <laughs> więc gotuję. I jest mi bardzo miło, jak Akoś mi pomaga. Akoś przychodzi, coś tam pomoże, ale tak w zasadzie już przychodzi gotować pod koniec i smakuje.
Mm, to bardzo, bardzo.
Babcia, muszę spróbować, czy jest dobre. No więc próbuję. No wiesz, tu by trzeba jeszcze troszeczkę soli, tu możesz jeszcze babcia dodać troszeczkę cukru. No i tak gotujemy. On je, ja gotuję.
To fajną ma pracę Akosz, prawda? Ignasiu? A teraz, teraz myślę już czas na twoje pytanie.
Nie. Eee, nie pamiętam.
Nie pamiętasz? Chyba pytałeś o lato, mam wrażenie. Że czy pani Ewa gdzieś lubi jeździć? Tylko gdzie?
Nad Balaton.
Hmm? No właśnie. Czy pani Ewa lubi jeździć na dwa lata?
Oczywiście, że lubię. Kto nie lubi jeździć nad Balaton? Wy lubicie?
Mhm.
No właśnie, no to ja też, oczywiście. Z moim wnukiem. Wtedy kąpiemy się, biegamy po plaży, gramy w piłkę. Wszyscy lubią nad Balatonem spędzać czas. Oczywiście jak jest ładna pogoda. Zresztą jak pada, to też coś tam można znaleźć ciekawego zawsze, prawda?
No pewnie, wy też lubicie nad Balatonem spędzać wakacje, prawda? A teraz jest zima i jest nasza ostatnia sobota karnawału i będziemy robić maski karnawałowe.
Ale dlaczego jest ostatni karnawał?
Sobota, zaraz ci wszystko wytłumaczę. Dobrze, a urodziny szkoły mamy w marcu na wiosnę.
Świetnie. Mam nadzieję, że mnie zaprosicie.
Będziemy je. Zaprosimy panią Ewę, będziemy świętować?
No to świetnie.
Super, bardzo serdecznie dziękuję.
To do zobaczenia w takim razie na urodzinach szkoły. Do widzenia.
Pa, do widzenia.